Te dwie czynności są nierozłączne. Jeśli zarobiło się jakiekolwiek pieniądze, należy podzielić się nimi z fiskusem. Rozliczanie dochodów uzyskanych w dwa tysiące trzynastym roku potrwa jak zwykle do końca kwietnia. Podatnicy obsługiwani przez legionowski Urząd Skarbowy na razie się do tego nie kwapią. Z ponad pięćdziesięciu dwóch tysięcy P I T-y złożyło ich zaledwie tysiąc trzysta. Dla całej reszty przydatna może być informacja o tegorocznych nowinkach w rozliczaniu ulg, głównie prorodzinnej oraz internetowej, wynoszącej siedemset sześćdziesiąt złotych.
Nowość polega na tym, że ulgę internetową możemy rozliczyć tylko i wyłącznie w kolejno następujących po sobie dwóch latach podatkowych. W związku z tym, jeżeli podatnik korzystał z tej ulgi w zeznaniu za rok dwa tysiące jedenasty i dwa tysiące dwunasty, nie ma prawa z tej ulgi skorzystać w rozliczeniu za rok dwa tysiące trzynasty.
Jeśli chodzi o ulgę prorodzinną, uwzględnienie jej w zeznaniu zależy od rocznych zarobków. Warunek jest jeden: łączny dochód obojga współmałżonków nie może przekroczyć stu dwunastu tysięcy złotych.
Jeżeli rodzice posiadają jedno dziecko, kwota odliczenia wynosi tysiąc sto dwanaście złotych cztery grosze. Na drugie dziecko kwota jest taka sama, w przypadku trzeciego dziecka kwota odliczenia wzrasta o pięćdziesiąt procent, czwartego dziecka o sto procent.
Inna tegoroczna nowość to już autorski pomysł legionowskiego fiskusa. Dzięki niemu podatnicy będą mogli przez chwilę zobaczyć urząd z perspektywy jego pracowników, choć oczywiście nie o estetyczne wrażenia petentów w tym wszystkim chodzi.
Urząd przygotował specjalne stanowisko komputerowe, przy którym osoby, które nie mają w domu dostępu do internetu, czy też będą, uważają, że będą miały problem z takim rozliczeniem, mogą przyjść i przy pomocy pracownika urzędu takie zeznanie elektronicznie wypełnić i wysłać.
Do wysyłania pitów przez internet legionowska skarbówka zachęca od dobrych kilku lat. Chyba z powodzeniem, bo w ubiegłym roku zrobiło tak trzydzieści trzy procent jej klientów. To nawet więcej niż w swoich szacunkach zakładało Ministerstwo Finansów. Coraz więcej ludzi docenia szybkość, bezpieczeństwo i komfort takiego rozwiązania.
System, y, automatycznie sprawdza zeznanie, weryfikuje, czyli wysyłając zeznanie taką drogą mamy pewność, że nie popełnimy błędu.
To ważne, gdyż na pomyłki w zeznaniach fiskus patrzy bardzo niechętnie, niezależnie od tego, czy w ich wyniku zyskuje, czy traci.